Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe E. W dzisiejszym odcineczku trafiamy do szpitala, bo Ruzie boli główka, jak zwykle standardowo.
Ha, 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 no to przez ciebie.
Jak nie masz wymówki, to główka i kolanko to wymówka, o. <laughs>
Paluszek i główka to szkolna wymówka, Maciusiu.
Być może, a widzowie pamiętajcie jeszcze o zostawieniu łapeczki w górę, zostawcie jakiś komentarz w celu zwiększenia zasięgu filmiku, bo jakoś ostatnio YouTube znowu mnie nie promuje, nie wiem dlaczego, może moje filmy są coraz gorsze, może ja jestem coraz gorszy, może przestałem po kątach robić czy coś takiego, ja tam nie wiem, ale dajcie mi znać w komentarzach po prostu, co o tym myślicie, czy dostajecie w ogóle powiadomienia, bo jakoś dziwnie to wygląda wszystko.
Tak.
Dobra, jesteśmy tutaj teraz przy panie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy macie zapasowy mózg? Ten pan potrzebuje?
Mi mózg nie jest potrzebny, ale z chęcią bym oddał mózg Oli.
No jak nie? Ale jak możesz oddać mi mózg, skoro ty go nie masz?
Normalnie, chodź udowodnię ci, że mam mózg. Udowodnimy w tym odcinku, że Maciek ma mózg.
<laughs>
Proszę bardzo. Klikamy elektryczność zielone.
Nie, Maciek nie ma mózgu.
Jak jest czerwone, to nie idziemy dalej. Musimy czekać na zielone.
O wow, Maciek, naprawdę zabłysnęłeś tym, wiesz? To jednak masz mózg.
Musimy czekać na zielone. Musimy czekać na zielone.
<laughs> Ale już jest zielone, nacisnąłeś sobie guzik.
Czerwone jest! Przecież widzę.
Dobra, Maciek, masz czerwone, to znaczy na odwrót.
Dobra. Co jest?
Skakaj.
Co mi tu pokazuje gdzieś coś tam? Aha, bo tu zamknięte drzwi są teraz i tylko jedną dobrą metodą mogę. I widzicie, o co chodzi? Jak na NFZ macie, co musicie robić? Jakbyście poszli prywatnie, to by było wszystko w porządku. By nie było takich jakichś dziwnych utrudnień. Przecież jakaś selekcja, kto się może nadać do leczenia, a kto nie. Masakra.
Maciek, zamknęli mnie tu!
Widzę właśnie. O, zdrowie i śmierć.
Ej, przyszłam zdrowa, a wychodzę martwa. Okej, fajnie.
O nie, gaz wypuszczają i ten się śmieje.
Fajnie. No co za gościu?
Szybko klucz bierz, bierz klucz szybko i mamy uciekać, zanim gaz nas dopadnie, szybko!
Gdzie ty mnie, Maciek, zabrałeś? Do lekarza.
Szybko uciekamy. No na NFZ cię zapisałem, nie wiedziałem, że tak będzie.
O!
Musimy...
Boże. Oj.
To nie moja wina, składki odprowadzam. Nie, Ruzia! Dobra, udało ci się. Myślałem, że spadłaś.
Ja nie wiem, albo wiem, bo to była drabina, nie?
Tak, dobra, teraz musimy przedostać się przez te dziwne jakieś wentyle, które zostały tutaj narzucone. Proszę!
3, 2, 1. Au!
Chyba trzeba przebiec.
<laughs>
<laughs> A nie skakać.
O, no tak, to jest metoda.
Ta, to jakaś metoda jest.
<laughs> A my oboje skoczyliśmy i...
Tak, a mamy równocześnie chyba. Dobra, o nie. Teraz niczym tutaj Mission Impossible, żeby teraz to przejść. Czyli w takim razie... O, ten się śmieje tam.
Uuuu.
Co się śmiejesz?
Ty, Maciek, patrz, ja dałam radę. Jakim cudem?
Dobra, ja też próbuję.
Jakim cudem ja dałam radę?
A! Dobra, prawie tutaj dotknąłem tego. Teraz tak, a czemu od boku kamera się pewnie mnie zapytacie? Ponieważ więcej widzę.
A ty cwaniaczku.
<laughs> Dobra, o, kwasik.
Uważaj, glut.
No to słabo trochę.
A? Patrz, jakie kłody. Ui! Aj, nie doskoczyłam.
Ta, tylko że ja nie widzę żadnych tutaj kłod, więc ktoś mi je zatopił specjalnie, żebym nie mógł przeskoczyć.
Patrz, patrz, leci.
Nie, żartowałem, jest. A, dobra, udało się!
<laughs> <laughs> Dobrze, kolejne kłody pod nogi, no nie no.
Ja poczekam tutaj chwilę, ja nie będę z tobą się rzucać od razu. Co ty robisz? A, to jest inaczej, nie widzę tego. Oj, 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 oj.
Ej, bo druga się nie pojawiła.
Oj, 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 oj.
To trzeba jeszcze w timing zrobić, no.
No, trzeba od razu skakać, trzeba poczekać na spokojnie, nie stresować się i dasz radę pewnie.
No ale właśnie chodzi o to, że mi przypłynęła tylko jedna kłoda.
Nie, to niemożliwe, ja rozglądę się lewo, prawo.
No mówię... Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo.
Tak, i mi się udało, dobra, mi się udało, teraz czekam na ciebie.
Nie ma kłód dla mnie.
Wiem, poczekają, może lecą.
O!
Tylko bardzo powoli.
Płyną!
Raz, dwa, dobrze.
Uuu, dobrze.
Gdzie jest moje picie?
Yeah.
Chciałem sięgnąć po picie i sięgam lewą ręką i błądzę po biurku i nie widzę picia.
Maciek! <laughs> Nie uważaj, bo wylejesz.
Nie ma picia właśnie.
A, czyli sobie nie przyniosłeś. Ojo, jak mi przykro.
Gdzie zostawiłem?
Albo... Nie wiem, co się stało. Rudy ci wypił.
Stop, stop. Tutaj ta rura chyba na nas pluje z góry.
Jak rura na nas pluje.
Nie wiem. Dobra, dawaj, chodź, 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 chodź. Już jesteśmy bliżej do zapisania się w rejestracji normalnej, chodź.
<laughs> Tak, w rejestracji.
Następnym...
A jak myślisz, jakie będą kolejki? Czas oczekiwania?
<laughs> Widzę...
<laughs> Jak już się dostaniemy. <laughs>
Nie. Co? To dopiero jest na zapisanie się, a nie ten, że przyjęcie?
Tak, tak Maciek, my idziemy dopiero się zapisać.
Oj, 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 oj. No to trochę słabo.
Ej, co to? O, patrz, to leci.
Ja też polecę. O tak, teraz tutaj trzeba skoczyć elegancko. A teraz...
O ja, o ja.
Dlaczego mnie kręci w drugą stronę niż powinno? Aha, dobra, bo ja tak muszę zyskiwać i skakiwać. Po prostu takie schody do góry, kręcone schody do góry to są.
Ty, ale jakie dziwne. Hopsa tutaj, hopsa tam.
Nie, to jest specjalnie takie obkręcenie się, wiesz, takie, że troszeczkę mózgu trzeba użyć.
A nie, Maciek, bo zobacz, oni nam robią takie obbi przed zapisaniem się do lekarza, żeby zobaczyć, czy na pewno nam coś dolega.
No. No.
A, sprytnie, nie?
A, no jak? Ty przyszłaś z główką i z kolankiem, więc nie powinnaś skakać.
<laughs> No to jak ja mogę tak skakać z kolankiem? No właśnie, no właśnie.
Ja tam nie wiem, widzisz, jak to jest ciężko.
Oni to już weryfikują.
O, jest tak ciężko dostać się właśnie na ten, na NFZ. Co ci... O nie!
Dostać jest.
Proszę! No ja już prawie nie udało mi się prawie, w ostatniej chwili prawie zaskoczyłem.
Co ty dajesz?
Tak, bo się zapatrzyłem w mapę, co tam dalej jest.
Co ty... Na mnie. Nie, ty się, Maciek, na mnie zapatrzyłeś. Mój blask cię onieśmielił i oślepił.
No mnie oślepił, no. I wypalił mi mózg.
<laughs> Co, nie mógł ci go wypalić, ponieważ go nie masz.
<laughs> No właśnie, no patrz. Dobra, udało się. Dobra, mamy to.
<laughs>
Myślałem, że spadnę znowu. Dobra, czyli tak.
O, toaleta.
Co, idziesz, siku? Pauza na siku? Dobra, to lecimy dalej.
Nie, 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 nie.
Lecimy dalej, bo musimy się zapisać.
Nie ma takich.
Musimy być przed innymi. Pamiętaj o tym.
Maciek, przecież ty wiesz o tym, że ja mam problem korzystać z publicznych toalet.
No i co z tego?
<laughs> No to mam taki problem.
Trzeba to zmienić. O nie!
O nie, o nie, ja nie chcę!
Dobra, uciekaj! Na spokojnie, daj mu szansę trochę.
Ale nie dam.
Daj mu szansę trochę. Widać, że na WF nie chodził.
<laughs> No bo, ale...
Daj mu szansę, daj mu szansę. Dobra, biegnę!
<laughs>
O nie, złapie mnie!
Dzień dobry. Oj.
Nie! Nie!
<laughs> Co to
Nie!
Nie! Nie! Jeszcze Fortnite Dance, Fortnite Dance, nie!
Nie, nie wierzę!
<laughs> Dobra, udało nam się.
<laughs> Jaki bieg, co to było? Jak on biegał w ogóle?
No ja mu dałem trochę szansy, żeby nie było.
No ja też na niego czekałam, żeby mu przykro nie było.
On nie wiedział, że ja...
Co ty? O, mnie też to oblało!
<laughs> Coś chciałaś powiedzieć?
<laughs> A zastanawiałam się, dlaczego padłeś.
Aha, no i co? I postanowiłaś zrobić to samo co ja.
No bo nie zauważyłam, że ci coś na głowę poleciało.
A, leci teraz dopiero, dobra, jakie cwaniactwo tutaj się wydarzyło.
A, ale to sprytne, nie? Ale bardzo długo było trzeba czekać, aż znowu przeleci.
Ta. Ile strzykawek tutaj wszystkiego jest.
Tak wiesz.
Ej, która jest odpowiednia? Ała, ała, aż mnie zakuło coś. A!
Nie, to nie niebieska, okej. Ani czerwona, Maciek.
Więc zielona. <laughs>
<laughs>
Ale nie, nie. Dobra, zielona. Niebieska. Zielona, niebieska.
Niebieska?
Zielona, niebieska.
Czerwona.
Zielona, niebieska.
Nie.
Zielona, niebieska. No i dalej.
Zielona, niebieska.
No skacz. Zielona, niebieska.
Niebieska, niebieska.
Zielona, niebieska, niebieska.
I teraz ty wybieraj, twoja kolej.
Czerwoną biorę.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wow!
Dobra, dobra.
Dobra, udało się, super, dobra, mamy to, lecimy dalej.
O, a tutaj jakiś remont.
Trzeba znaleźć klucz. O nie, gdzie może być klucz? Gdzie może być klucz?
Ciekawe, ciekawe.
Gdzie? Gdzie?
Może Maciek pod tym regałem.
Zniknął mi, ja kliknąłem go, ja nie wiem, ja teraz co zrobić muszę.
<laughs>
No, otworzyć te drzwi oczywiście i przedostać się dalej.
Uuu, ty to widzisz, co tu się dzieje?
To, no spokojnie, pa.
Co? My jesteśmy w jakimś zamku? Co to za szpital?
Robię 360, 360, robię 360, robię 360, widzicie, myszką robię 360 i nie ciacha mnie 360, 360 myszką przy każdym obrocie, bo taki dobry jestem.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Tak, dobrze przeszedłem to bardzo szybko.
Tak, bardzo.
Tutaj nie zwracamy uwagi na to, że już do piwnicy idziemy tak naprawdę i nie wiem, co ma to wspólnego.
Ja też. I co? Dlaczego, Maciek, dlaczego tutaj jest tyle
Bo ktoś może wajchy nie umiał pociągnąć.
takich, o,
To są kości.
to są kości?
To są kości. Podobno jesteś mądrzejsza.
A czy... No dobrze, ale... <laughs> Ja nie chcę chyba się zapisywać do tego lekarza.
Dobra. Robimy teraz tak.
Wow!
Armaty strzelają, Maciek skacze i nie patrzy, i biegnie, i na farcie to robi.
A jak my to zrobiliśmy, że nic nam się nie stało?
A nie wiem, po prostu zaufaliśmy swojemu szczęściu.
Ty, to może ja już nie potrzebuję tej wizyty u lekarza.
Oho. Może potrzebujesz, ale biegnie znowu ty, ale chyba damy mu szansę, czy biegniemy po prostu. Dajmy mu!
O ja cię, ale on biegnie.
O nie, znowu nas goni! Znowu nas goni!
O!
Nie!
<laughs> Proszę pana, proszę zapisać się na turnus odchudzający.
On jest blisko ciebie, on cię zaraz dotknie brzuchem, uciekaj!
I... Fu!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Nie, ja nie chcę!
<laughs> Dobrze, udało się, ja biegnę od razu, speedrunuję to, od razu speedrunuję to, nie mam czasu na zatrzymywanie się, na jedno tempo.
Co to za gluty? A!
Co ja tu muszę kliknąć? A.
Ciąg za wajchę!
I co, wentyl się otworzy?
Nie, musimy znowu wracać się.
A, musimy się znowu <laughs> wrócić.
O! O!
Ciekawe. Poważna jesteś?
Ale wajchę, ale wiesz, wajcha mi się otworzyła. <laughs>
A, dobra, czyli możemy tędy teraz przeskakiwać.
To był, Maciek, specjalny tip, żeby nie musieć skakać z powrotem po tamtych laserach.
A. Żeby szybciej nie wracać. Dobra, dobra, masz rację.
No! No co, wykorzystałam mój mózg.
Nie, no dobrze, dobrze, dobrze właśnie, o to chodziło. Dobra, teraz w takim razie co musimy robić? Przeskakiwać przez te jakieś tutaj klocałki.
To są te skrzynie pewnie z jakimiś rzeczami szpitalnymi.
Pewnie tak, bo takie wielkie, nie?
Tak, zamówili coś.
Trzymaj się, tam jest napisane przez kociaka czy kogoś tam.
Biedny kociak, zamknęli go tutaj.
Nie, on nas jakby motywuje, to jest motywator, zoba. Kociak, a, trzymaj się.
Motywator? No właśnie.
<laughs> Motywator.
Uważasz dalej, że to... O, bieżnia. <laughs> Ej, to tamtemu... O nie, nie trafiłam!
Ale, no nie, ja też nie, do ostatniej.
<laughs> Ja do drugiej.
Dobra, teraz muszę się naprawdę skupić.
No nie, <laughs> nie mogę trafić, co to ma być?
Bo trzeba kamerą szybko obracać, wiesz?
Ja już, Maciek, wiem dlaczego. <laughs>
<laughs> Widziałem ten skok szczęścia.
Ja już wiem, dlaczego tamten nie chodzi na bieżnię.
No, no dobra, dawaj,
<laughs>
Dasz radę, dasz radę, dasz radę.
A to, nie, po prostu... <laughs>
Ja supercharge'uję się. No dobra. Ty, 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 ty.
Po prostu za dobrze mi szło wcześniej.
Ta, ty, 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 ty.
<laughs> Dobra, jestem.
Dobra.
Jestem, Maciek. O, jaki czerwony dywan.
Dobra, dobra, możemy iść dalej.
O, znowu się coś kręci. Ui.
<laughs> No nie skoczyła mi spacja. Ale kliknąłem, uwierzcie, że kliknąłem, naprawdę kliknąłem.
Oj, oj, oj. Powiem, ten szpital nam szkodzi.
No nie, ja naprawdę kliknąłem.
<laughs> Jesteś pewien, że kliknąłeś?
Patrz, jak ja to robię. Pa, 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 pa. <laughs> I co?
<laughs> A byłeś za mną. Ej, można na to skoczyć?
Nie.
A skąd wiesz?
Bo widzę, bo czerwone.
A może pić na wodę? Wcześniej chodziliśmy po czerwonym dywanie.
Stop! Jesteś gotowa teraz na walkę, bo widzę, że arenę sumo tutaj jest.
O,
Ciekawe, dlaczego sumo arena.
No właśnie.
Dobra, mam dla ciebie strzykawę!
A co? Ej, ja nic... Ej, czym ty się bronisz?
<laughs>
Bo ja nie mam czym się bronić.
Nie wiem. Ale go ukułem.
Ej!
Raz, dwa, ale on skacz.
Ej, Maciek, bo ja nie mam strzykawy.
Gdzieś uciekł.
A mam strzykawę.
Jedynka.
Dobra, nie miałam, okej.
Dobra, teraz muszę uważać. Teraz, a, bo on teraz mnie strzykawkami strzela. Nie, trzeba w lewo, w prawo po prostu uciekać. Dobra, mamy to, robimy to, robimy uniki.
Ej, gdzie? Co on tak podskoczył?
Nie wiem, on gdzieś wyskoczył poza ziemię.
O nie!
Dobra, i teraz... A masz! A masz!
A kysz, a kysz!
Masz drugi raz ciachnięcie, czyli widzę, że na dwa razy jeszcze cię mam.
A u mnie on to w ogóle uciekł przede mną, wiesz?
A, na mnie cały czas bieg, ja muszę unikać tych strzykawek.
<laughs> Wow!
Dobra, cyk, postoję.
<laughs> A ja nie wiem, ile on ma HP.
Teraz. Ej, to nie trzeba szybko uciekać, na spokojnie można go porobić, wystarczy trochę mózgu użyć.
Bo on jest taki szybki, że wiesz, on unikał tej bieżni, co byliśmy na niej.
Dobra, mam go, trzeci raz go wziąłem. Ty, chyba więcej razy, 5 razy będzie. <clears throat>
No, ja na razie mam go dwa, więc jeszcze muszę chwilę go popykać.
Ja jeszcze postoję tutaj, nie boję się. Cyk!
W ogóle dziwne użycie strzykawki, walić ją jak młotkiem.
Cyk! Ej, słuchajcie widzowie, w tym momencie łapeczkę w górę bym poprosił.
<laughs>
Zobaczcie, co ja robię. No nic się nie dzieje, widzicie, na uniki robię.
Pokonałeś doktorka, Maciek, pokonałeś go.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
O, ej, wiesz, że ja prawie wyszłam poza arenę sumo i bym tam spadła?
A. Widzicie, jeszcze dwa razy go muszę w brzusio trafić.
Ty go w brzusie bierzesz?
Cyk! Uuu, lewo, prawo, lewo, prawo, nie wiadomo którędy.
Ej, on mnie chciał zepchnąć z areny.
Szybkie palce. No tak, on tak robi. Szybkie palce, nie wiadomo gdzie polecę teraz. Dobra, mam nadzieję, że to ostatnie moje takie piu-piu na niego.
Ui. Ja też mam taką nadzieję, bo po prostu ta strzykawka jest troszkę ciężka i chciałabym już...
I... Mamy go!
O! Masz go?
Mam go.
Masz go?
Mam go.
Uuu, Maciek.
Mam go, pokonałem go i teraz idę w stronę światła. Idę w stronę światła.
Czekaj.
Dobra, poczekam na ciebie.
Idziesz w stronę. No też idę. Poczekaj, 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 idę.
Dobra. Dawaj, razem za rączkę idziemy w stronę światła.
Tak jest.
Schowaj strzykawkę, bo się boję.
Dobra.
Dobra, idziemy.
<laughs>
Idziemy powolutku, idziemy powolutku, idziemy powolutku.
Jesteśmy!
<laughs> Jesteś ty, bo ja nie wlazłem.
No Maciek, tutaj jest ładnie.
Ale ją zrobiłem. Dobra, idę zobaczyć.
<laughs>
Wow, udało nam się wydostać i albo zapisać.
Znajdź mnie. Znajdź mnie. Szukaj mnie.
Szukam.
Gdzie jestem?
Widzę cię, na fontanie jesteś jednak.
A, ale nie zauważyłeś na początku.
Dobra, ale mam super jumpy, wiesz?
A ty, cwaniaku, bez super jumpu byś mnie nie znalazł.
Tak, tylko wezmę jeszcze deadpada. A, tutaj jest...
Ej, to myślisz, że oni mnie...
O! O!
Myślisz, że...
O!
Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
O! Poza mapą, poza mapą!
Ej, Maciek, a gdzie jest recepcja, żebym się zapisała?
A co to tutaj schowane jest? Jakiś super sekret odkryłem.
Gdzie?
Tutaj są super sekrety poza mapą odkryte.
Tak? A jak wyskoczyłeś poza mapę?
Ta.
Ja nie mogę. <laughs>
Skakałem i pata wziąłem. Ale dobra, to jest wszystko.
A dobra.
Widzowie, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrybujcie kanał i trzymajcie się do następnych odcineczków. Pa, pa!
Pa, pa.